Właśnie wróciłem z narady u Bebiciego oraz całej włoskiej admiralicji razem z kierownikami, szefami włoskich stoczni i doszliśmy do porozumienia, że może musimy troszeczkę ograniczyć nasze imperialne plany i wprowadzić nowy model lotniskowca. To jest najtańsze, co da się dosłownie zbudować. Taniej się nie da. Taniej się nie da, to jest najbiedniejsza podstawa lotniskowca, najbiedniejsza, najtańsza, z razem z najtańszymi, yy, najtańszymi, najbiedniejszymi upgrade'ami, yy, z wyjątkiem yy, hangaru. Hangar, moglibyśmy jeszcze mniejszy hangar, ale byłoby tylko na osiemnaście samolotów, a samolotów chcemy więcej, bo samoloty mamy w teorii dobre. Także wszystko jest bieda, tylko hangar duży, ale to jest dosłownie pusty lotniskowiec. Tu nic nie ma, to jest pływająca tratwa, z której będą startować samoloty. Nazwiemy to projektowo Bieda jeden i tym pozytywnym akcentem zapraszam na dzisiejszy odcineczek w Hearts of Iron. Chciałem powiedzieć już w Endzigu. Do Endziga przejdziemy, ale fajnie, jeżeli powie, po, powiadam wam, zapowiadam wam przyszłość, jeżeli będzie tak, że przegramy Afrykę i ja w tym Black Ice'ie będę panicznie bronił południowych Włoch, Włoch przed desantami aliantów, to ja będę zadowolony. To będzie jedna z lepszych kampanii, jeżeli bot to ogarnie i my będziemy mieli fajny gameplay, żeby tego bronić. A jeszcze Adi będzie się popisał na froncie wschodnim. No. Także to może być jedna z lepszych kampanii. Także co, Black Ice'ik, łapy w górę, soczysty komentarz, Discordzik, Patronite, Twitch streamy, pozostałe kanały. Polecam bardzo serdecznie obczaić wszystkie. A my w tym czasie y, mamy rok do wojny, bo my we wrześniu nie wchodzimy do wojny, my gdzieś tam przełom trzy dziewięć cztery zero powinniśmy wejść do wojny. Także y, damy bieda jeden lotniskowca do produkcji. Tylko, czekaj, ten lotniskowiec nie bierze... <gasps> Ten light carrier nie bierze stoczni tych. Uuu, ej, bo my byliśmy ograniczeni. Ja chciałem właśnie pościągać częściowo z tych dużych karierów stocznie, żeby produkowały ten, ale skoro on nie bierze tych capital shipów do siebie, ile my będziemy go robić? Ej, no idealnie! W rok będziemy lotniskowca wodować. Możemy nawet zdążymy cztery lotniskowce do wojny. <gasps> Ale fajnie, dobra, dawaj, produkujemy. Produkujemy bieda jeden. Produkujemy bieda jeden i produkujemy bieda jeden. Może zdążymy cztery lotniskowce do wojny wystawić. <laughs> Jak to się uda, to będzie hit. Pewnie one zaraz zatoną, ale będą. Dobra, i potrzebuję stoczni. Eee, potrzebujemy jeszcze pięciu stoczni. Eee, konwoje wywal. Mm, cruisera zmniejsz, ciebie zmniejsz. Jeszcze potrzebuję stoczni. Idealnie. No i spoko. Potrzebuję jeszcze troszeczkę chromosomów. Chromosomy trzeba zakupić. Ej, Black Ice ma taki potencjał, że my wcześniej tego Black Ice'a nie graliśmy. Dobra, to jest kwestia e, armii, znaczy floty.
Yy, tak, kwestia floty. Kwestia floty to jest to, że ona powinna pływać się trenować. Jest też kwestia lotnictwa, żeby w sobie samolotów nie produkujemy od początku wojny. No i kwestia, że trzeba armię powoli szykować, yy, w sensie templatki na walkę w Afryce. Do tego są potrzebne lekkie dywizje, zakładam, z dużą ilością arty. Szybka reklama, wygraj Manor Lordsy lub inne gry, a przy okazji za darmo wspomóż mnie jako twórcę. Pobierz grę z mojego linku w opisie lub z komentarza, osiągnij piąty level wioski i sto tysięcy kamocy i to już, to wszystko. Więcej informacji o giveawayu na grę na Discordzie znajomi znajomego. Rise of Kingdoms to darmowa gra typu clicker. Wybierz swoje ulubione imperium w historii świata i poprowadź je do rozkwitu. Rozbuduj swoje miasto, twórz kolejne armie, dąż do sojuszu i wspólnie z ekipą zdominujcie serwer. Ja wybrałem Rzym i mój sypion afrykański gada do mnie po łacinie. Dosłownie. W Rise of Kingdoms. To tyle, dzięki za wysłuchanie. A właśnie, czy będziemy chcieli włoskiej Afryki Wschodniej bronić, bo to też trzeba zaplanować, to trzeba dużo lekkich dywizji zacząć wystawiać. To jest masa garnizonów, bot tu się lubi desantować. Przekonaliśmy się o tym, jak graliśmy Rzeszą i nam się Brytyjczyk dosłownie, jak tylko obczaił, że nie zdjąłem garnizony sportów, to od razu się dropnął. Jest problem, potrzebuję dużo lekkich dywizji. E, dywizja Tevere, to jest są lekka dywizja, potem zrobimy z tego większy combat width, ale zaczniemy ciebie wystawiać. Także trenuj. Trenuj i ciebie potrzebuję w dużych ilościach. Myślę, że możesz dwadzieścia jeden... dwadzieścia jeden. Ile mamy tych dywizji? Mamy dziewięć dywizji, to powiedzmy będzie teatr afrykański, dziewięć dywizji, tu potrzebujemy generała. Dobra, szkól na razie wszystkie. Zobaczymy. I bym zaryzykował, zaryzykowałbym i byśmy spróbowali. Ej, od początku wystawiliśmy trzydzieści okrętów, spoko, ale bym zaryzykował, żeby ich troszeczkę potrenować. Zobaczymy, jak bardzo nam paliwo zacznie schodzić. I czy mamy jakichś dobrych admirałów, bo ja zapomniałem. Vincento de Faco, Superior Tactician Seawolf, eee, Gunner, to ciebeśmy chcieli. Umberto Bucci, Spotter, Oldguard. Panie Umberto Bucci, weźmiemy ciebie. Nie wiem do końca chodzi z tym, o co chodzi z tym Wargames liderem. Um, target in the current Navy Wargames Decision. To jest jakieś decyzja, nie wiem, zobaczymy. Co ty możesz tu sensownego dostać? Minowanie raczej nie. Retreat decisions, chance, number of ship in the first, first contact, to by się przydało. Ten upgrade niczym się nie różni od tego, od weterana Spottera? Co to niby upgrade'uje? Nic to nie upgrade'uje. To możesz odpalić ciebie. Mm. I możesz odpalić, żeby szybciej uciekać przed Brytyjczykami. No i dobra, i mamy flotę zaczepną ucieczkową. Teraz zobaczymy, czy da radę ją potrenować. Wyposażymy całe... Pokażę wam zaraz tę platkę. Pokażę wam zaraz tę platkę. <laughs> I mamy fabryk. <laughs> Śmieszne te Włochy. E, to będzie nasza podstawa templatka lekkiej piechoty. Lekka artyleria, jeden anti-tank i supporty. Przede wszystkim sprzęt do walki na pustyni, logistyki, szpitale, anti-air. Zastanawiam się, czy nie walnąć jakiegoś heavy anti-aira.
Ale raczej no nie będzie nas na to stać. Musimy, musimy mierzyć cele na zamiary, czy jakoś tak to się mówi. Także zobaczymy. Fajnie, że jakbyśmy zrobili piechotę szturmową z ciężką artylerią, działami kolejowymi. Tak, działa kolejowe byśmy ciągali po, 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 po libijskiej pustyni. E, ale też nie wiem, czy zdążymy. Także na razie odpauzujmy rozgryweczkę. Zobaczymy też, czy tutaj attrition nas nie będzie zjadać. To jest mucho importante. Mucho importante to jest. Że nas attrition nie będzie zjadać. To są trzy dywizje. Ja bym was chyba zamienił... Myślałem, czy nie zrobić z was marinesów, żebyśmy się desantowali. Wiecie, klasyczne desanty gdzieś na Aleksandrii i tutaj, żeby podcinać, ale też chyba nie damy rady, więc na razie zostaną. Tutaj mamy trzydzieści osiem zwykłej piechoty. Mm, nie wiem, czy część nie zamienimy na lekkie dywizje, część nie przemieniamy na szturmowców, a tu mamy siedem dywizji konno zmotoryzowanych, to na Jugosławię się przydadzą. O, tu mamy Store Supplies in Libya, to się robi jedenaście dni. Supply Hubik, Fuel Silos. Ej, zróbmy to. Zróbmy to. A, paliwo schodzi, w pięćdziesiąt osiem dni paliwo się skończy. Um, ale trenujemy flotę, tak? <laughs> Trenujemy flotę? No, trenować trenujemy. Ochotnicy wrócili. Great sukces. Gdzie są ci ochotnicy? Tutaj, trzy dywizje górskie, super. Idziecie do naszych y, tych dywizji, ewentualnie z tych górskich zrobimy nasze dywizje przebijające się. Ale nie wiem, czy górskie będą dobrze działać na tej Afryce. Braki prądu, braki paliwa, najnowsze samoloty i najnowsza doktryna morska. Viva d'Italia! Oj, tu byłyby jeszcze większe hangary, ale nie, no już nie możemy zmieniać, także nie ma co upgrade'ować. Jakie będą hangary, takie będą. My musimy zacząć też doktrynę robić, bo tu chyba jeszcze pierwsza wojenna doktryna jakaś nie jest skończona. Fleet Coordination, zrób to. Mm, przepalaj nawet Navy Expa. A prądu brakuje, my gdzieś tam budujemy elektrownię, nie? Mam nadzieję, że ta jedna elektrownia to ogarnie. Dobra, są supply hubiki. Zwycięstwo w Hiszpanii. Political Power, War Support, dużo boostów. Opłacało się, opłacało się wysłać wsparcie do Franco. Jestem ciekaw, czy już im wchodzi lack of fuel? Nie, jeszcze im nie wchodzi lack of fuel. Nice. E, tu możemy wprowadzić Radio Technologies, Rocket Sites, Naval Research Speed jeden. No nie, no jeden procent to nic nie daje. To daj na radio? Radio, bo tam mamy dużo zacofania technologicznego. Okej, już nam weszło lack of fuel. Dobra, żartowałem, schowaj tą flotę. No bo oni są zieloni, no muszą się przetrenować. Dobra, schowaj ta flota. Bo nas y, włoskie społeczeństwo y, z, z tego zmusi do ustąpienia ze stanowiska rządu. Bebiczi przed, przed wojną straciłby stanowisko. No i musimy, chcąc nie chcąc, y, trzydziestego dziewiątego zacząć badać technologie wojskowe do armii. <laughs> Chcąc nie chcąc, musimy to zrobić. E, czy mamy lepszy sprzęt y, do walki na pustyni?
A nie wiem, gdzie to się bada, ale chyba tego się nie upgrade'uje, tak mi się wydaje. Na pewno będziemy potrzebowali... O, tu jest arktyczny sprzęt, tu jest pustynny. Dobra, to mamy. Na pewno karabiny lepsze. Zacznij to badać, bo włoskie karabiny to jest mem drugiej wojny światowej. A, a w lotnictwie możesz zrobić doktrynkę na asów. I musimy też zająć Albanię, bo potem jak wybuchnie wojna, już nie zdążymy. Mamy ważniejsze rzeczy do robienia, ale włoski imperializm wymaga Albanii, tak? Nie pytajcie mnie, bo włoski imperializm wymaga Albanii i jak tu wyglądają supply'e? Supply'e wyglądają tutaj dramatycznie, bo tu jest po dwie, trzy, cztery dywizje biedo piechoty i oni już głodują. To jest problem. To jest big problem. Musimy szukać oszczędności. Jak gdzieś nie są potrzebne fabryczki, to je usuwaj. Musimy ustalić, co jest nam potrzebne, a bez czego się obejdziemy. Na pewno antitanków potrze-, la, la, tego, antitanków lekkich potrzebujemy. Aha, to jest koniec naszych fabryk. Um, jeszcze żadnej militarki w tej grze nie zbudowaliśmy, wiecie o tym, nie? <laughs> Dobra, Albania się poddaje. Piękny dzień. Włochy przejmują Albanię. Gdyby tylko ta Albania wiedziała... O, akurat papież z, tego, z tej wiadomości się przekręcił. Gdyby tylko Albania wiedziała, jak bardzo Włosi są niegotowi do wojny. Tak, ale podoba mi się ten mod. W końcu czuć włoski experience. To, czego mi było potrzeba. Total War był zbyt prosty, bo tam jak ogarnąłeś, to dało się wypodzić te Włochy. Tutaj no jest problem. A to będzie nasza templatka ofensywna. Jeszcze do dwudziestu pięciu dotentegujemy, tylko brakło mi armii expa. Eee, ta piechota Assault Infantry razem ze średnią artą. Wrzucimy wszystko co najlepsze i zrobimy kilka takich dywizji. Ja mam nadzieję, że to wystarczy, żeby przepchnąć się w tej Afryce. Tutaj troszeczkę zaczynamy już działać z logistyką i powoli jest lepiej. Więc będziemy szkolić nowych dywizji, mamy zero tego manpowera, tylko część starych dywizji zamienimy na te, na te Avanti Bebici. Powiedzmy, żebym chciał takich sześć dywizji ofensywnych i zamień to na Avanti Bebici i chodźcie od razu na ten front tutaj. To jest trzy za dużo, to zabierzesz sobie trzy dywizje stąd. Ok, i wy będziecie jako, powiedzmy, armia supportująca. Jest jakiś generał, który też jest lisem, asem pustyni. Ten ma sporo jakichś odznaczeń, także chodź, Żbiczku, będziesz supportował, supportował naszą ofensywę w, a, w Libii. Także może, może aż tak źle nie będzie. Paliwa brakuje, ale to dlatego, że flotę rotowaliśmy. Sprzęt się kiedyś nadrobi, na przykład konie będą w ciągu trzech tysięcy dni, co? Czekaj, my, my w ogóle robimy sprzęt konny? Um, Nie no, robić robimy. Część fabryk wrzucone, no to cała nasza logistyka polega na koniach, ale bez przesady. O, Japończycy mogą wystawiać super bydlaki? Mogą wystawiać super bydlaki, to my też chcemy super bydlaka wystawić, bo właśnie wybadaliśmy e, samoloty na te lotniskowce. One są z trzydziestego dziewiątego, kolejne są dopiero czterdziesty drugi, więc tu jesteśmy akurat ustawieni, jeżeli chodzi o samoloty. Tam to, że trzeba będzie jeszcze produkować, to już pal licho. Nowego Close Air Supporta możesz wybadać. Podnosimy też jakość naszej armii. Tu mamy wyższe standardy, tak, będą wyższe standardy we włoskiej armii oraz włoscy oficerowie będą mieli lepsze szkolenie, to nas troszeczkę będzie kosztować consumer goodsów, ale mega mi się to podoba, te national policies. Mega fajne. A, bo tutaj jeszcze jest ten e, support equipment, no tak, no. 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 No tak. <laughs> No wybadaj sobie tych inżynierów. Może by tak jednak e, Tour de France trzydziestego ósmego trzydziestego dziewiątego. Może by tak jednak pogadać z Adim, malarzem pokojowym i Adi, ty weź się zastanów, co ty robisz. Po co i na co tobie to? Weź się zastanów, jest dobrze, mamy piękne granice, więcej już mieć nie będziemy, tak? Może, bo nie ma potrzeby. Nie ma potrzeby umierać za Gdańsk. Ty to rozumiesz, Adi? E, pierwsze militarki <laughs> zaczynamy budować w lipcu trzydziestego dziewiątego. No tak to jeszcze nigdy nie było. Tak to jeszcze nigdy nie było. E, zaczynamy też się szykować do obrony włoskiej Afryki. Trudno, jak Jolo i mamy walczyć o Bongo Kelgijskie, to musimy włoską Afrykę utrzymać, bo inaczej do, do Bonga Kelgijskiego raczej się nigdy nie doczołgamy. Patrzę na nasz sprzęt. Ci Włosi mają za dużo slotów badawczych w samoloty. Ja po prostu, gdybym miał tyle slotów w przemysł, co ja mogę w samoloty wrzucić, to byśmy wyprzedzili P K B Niemiec w trzydziestym dziewiątym tymi Włochami. Ale że ja już nawet nie mam za bardzo jakich samolotów badać, bo nie wszystkich potrzebujemy. Możemy sobie transportowca wydawać, wy-, wybadać. Nie wiem, może kiedyś się przyda. Mostra del Cinema di Venezia, jakiś festiwal filmowy w Wenecji, tak? Babici go zaporządkował? No proszę bardzo, ale darmowa stabilka, dewej, dewej. Kliknąłem też kilka innych decyzji, żeby podbić stabilkę przed wojną. Eee, tak jest, reformujemy armię i tutaj wybieramy, czy chcemy Old Guarda, czy innowacje. No my lecimy raczej w Old Guarda. Bo to jest Giovanni Messe, czyli Włochy pod czołgi. Eee, tu musimy Join Axis. Możemy już zrobić Join Axis? Nie możemy zrobić Join Axis, bo musi być czerwiec, czerwiec czterdziestego roku. E, to luz, to mamy jeszcze czasu. Myślę, to, to jest fajnie oskryptowane, że nie możemy za szybko wejść tymi Włochami do wojny. Podoba mnie się to. Podoba mnie się to. Dobra, to na razie daj e, stabilkę. To jest w ogóle Campioni del Mondo. Winning the Football World Cup is even more important than winning a World War. Proszę bardzo. After trzydzieści dziewięć cztery edition, this is already our second triumph. Za Bebiciego Włochy wygrały World Cup? O proszę. I'm wondering how many years will have to pass before France will win two cups as well. <laughs> <laughs> No jest jak jest. Ej, fajne, podoba mi się. E, za zwycięstwo w piłce kopanej Włosi dostaną boosta. Nice. Dobra, tutaj musimy nadganiać technologie wojskowe i to koniecznie. E, zapominamy o desancie. Ja serio myślałem, że to jakiś desancik machniemy na plecy. Co ty, panie, zapomnij. Nie ma szans. Nie ma szans. Czujecie, że jak nie ma burzy piaskowej, to nasi nawet mają tutaj zaopatrzenie, tylko jak przychodzi burza piaskowa, to to zaopatrzenie nam znika. Także... A budowa tej supply huba jest cholipka droga. Możemy spróbować zrobić jeszcze jeden port tutaj na granicy. E, niech się zrobi. Możemy przeciągnąć, tutaj się buduje tory kolejowe, bo ja w sumie torów kolejowych nie widziałem, żeby tu się budowało. Buduje się, tak? Tak, buduje się tory kolejowe. Machnij połączenie tędy. Machnij tutaj wzdłuż wybrzeża, niech tory kolejowe jadą. E, żeby supply'e się gdzieś tam leciały w międzyczasie. E, I rozbuduj jeszcze port w Tobruku na maksa. The Polish Question! Ej, za każdym razem jak widzę ten, e, ten Reichstag Niemiec, to on robi wrażenie. Ja wiem, że to spaczone i spaczeńcy tam sami siedzieli, ale nie mówcie, że dobór kolorystyki i ten orzełek tam świecący, no robił wrażenie. E, zbliża się wojna, no sierpień dwudziestego czwartego. E, Polacy pewnie odrzucą e, ultimatum Niemiec. Odrzu- nie macie gwarancji od U K? Mam nadzieję, że U K tutaj wejdzie do wojny. Mam nadzieję, że to wszystko będzie z- zadziała tak, jak powinno zadziałać. Ciao, bella, ciao, ciao, ciao. Mam jeszcze jednego slota i... O właśnie, Desert Infantry zdecydowanie. Eee, ile mamy Combat Widthu? dwadzieścia jeden. To troszeczkę piechoty do ten tegujesz. Infantry Assault i mamy dwadzieścia pięć. To będzie nasza dy-, dywizja póki co do przebijania się. Potem tu jeszcze się wrzuci jakąś lepszą artylerię. Weź to na razie zapisz. A, i mam nadzieję, mam nadzieję, że to wystarczy. Po pierwsze, że nie zgłodnieją tam i znajdą sobie jedzenie, że wystarczy nam sprzętu dla nich. Wystarczy nam sprzętu dla nich, a po drugie przebiją się przez Brytyjczyków. Polska odrzuca niemieckie ultimatum, a więc wojna. My w Polsce nie znamy pojęcia pokoju za wszelką cenę, natomiast my we Włoszech nie znamy pojęcia zbilansowanej ekonomii, bo wszystko ładujemy w giga flotę. Dwa pancerniki jakieś przestarzałe, które od początku gry się robią, je szkoda usuwać. Są na czterdziesty drugi zaplanowane. Kilka stoczni doszło jeszcze w międzyczasie. Masakra. Przynajmniej nam prądu nie brakuje. Póki co i surowców nam nie brakuje. Niemcy tutaj rubacznie razem z Rosjanami bawią się w Polsce. Widzę, że Niemcy już podchodzą pod Warszawę, ale patrzcie, mamy październik, nie? Wojna wybuchła mniej więcej historycznie, a dopiero ósmego października Niemcy są pod Warszawą. To jest takie hop siup tutaj prowadzić operacje ofensywne, ale nie o to mi chodzi. Przede wszystkim mocno zepsułem, bo nie ogarnąłem, że do tej technolo- do tego celu potrzebujemy jakiejś tam technologii. I długo nam zeszło, żeby to zrobić, a powiem, to powinniśmy mega szybko zraszować tak naprawdę, bo tutaj nam blokuje drzewko Dość potrzebne pod flotę. Więc to jest jeden z dużych błędów. A druga rzecz, to chciałem wam y, poinformować, że doktrynki tutaj morskie są zupełnie inne. Znaczy inaczej są poukładane. No i robimy tą, pod którą są Włochy zrobione, mają doradcy, czyli robimy Fleet in Being. I zobaczymy, co tutaj fajnego, bo tu widzę, że już się wykluczają niektóre rzeczy. Polska kapituluje, upadek Warszawy, cześć Adi. Yy, Polandska nie miała szans, ale tak, wy weszliście do wojny. Dobra, no to mamy już drugą wojnę światową. Mówię, że w tym odcinku doszłapiemy się do wojny światowej, do drugiej wojny, ale niekoniecznie mówiłem, że my będziemy w tej wojnie. Haha, więcej czasu na przygotowania. Uff, ach, przygotować się do wojny. Tak, zdążymy, na pewno. Ech, technologia z trzydziestego ósmego. Na pewno da radę. Lecimy, go. Yy, Berette dawaj, ta? Production Efficiency Cap. Berette. Jakie tu tory są długie, pa ile czasu my tą nitkę torów budujemy przez Libię. O, cholipka. Fina- Finlandią też może się ciekawie grać na, na tej modyfikacji, jak to są takie spocone te spocone taktyczki. Dobra, nie podobają mi się te puste dywizje. E, Finlandia under attack by Bolsheviks. Możemy im wysłać wsparcie. Był jeden multik, i to na Total Warze, gdzie włoskie dywizje pancerne jeździły po Finlandii i niszczyły Zającowi psychę, jak Zajonc grał na Związku Radzieckim. Polecam tego multicza, bardzo fajny był, jest na YouTubie nagrany cały odcinka. E, no im wyślemy wsparcie, tak, wyślemy im wsparcie, wyślij co się da. No i w końcu, ja to powinienem w trzydziestym siódmym, w trzydziestym ósmym zrobić, a jest koniec trzydziestego dziewiątego, slot badawczy. I tutaj wybieramy, czy idziemy we flotę, czy armię. No już zdecydowaliśmy, że idziemy we flotę. Chociaż wydaje bardziej logiczne i, i pod nasz... Jezus, jakie to są boosty do artylerii. No ale, no ale flota, tak? Flota, flota. Szkoda, że to się wyklucza. Powinny być dwie opcje. Halo, utrudniacie, Black Ice, oddaj opcję do wyboru, to jest zbyt... A, jak mam sam to wyciągnąć? Bez floty i bez armii. O kurde, tu mieliśmy całą mechanikę na wydobycie libijskiej ropy, tylko musieliśmy porobić masę rzeczy. Masę rzeczy. Dobra, y, idziemy ostatecznie we flotę. Nie wiem, no też słodkie boosty do artylerii, do tutaj do militarków. Tutaj fajnie jakbyśmy szli, nie wiem, pod Giovanni Messa. No dobra, no lecimy w tą flotę. E, ja muszę ogarnąć, jak bardzo nas boli to, że nie mamy tej ropy. I co my musimy tu zrobić? Wydobycie... Industrial Concern, Libyan Ge- Geological Survey. Pewnie tego nie mamy, nie? E, to... Ta, tego nie mamy. Bo mamy Construction Technology, Building Construction Speed. Eee, jak, prze-, jak utrzymamy Libię, to to zrobimy, bo tu jest, widzę, bardzo dużo ropy, bardzo dużo ropy, a my będziemy de facto odcięci ropy. Właśnie, przecież my będziemy odcięci od ropy.
Bo Rumunia będzie sprzedawała... Rumunia będzie sprzedawać Niemcom. Sowiet widzę, że ma na nas embargo. A, influence jest zbyt niski. Ło, cholipka. Mamy czwartego stycznia cztery lotniskowce. Zajonc obiecał cztery lotniskowce do wojny. Są cztery lotniskowce do wojny. Gówniane są. Bizerte, Tobruk, Tripoli, Libia. Mamy cztery lotniskowce, proszę bardzo. Teraz musimy zacząć yy, samoloty na te lotniskowce ładować. Ale obietnica zająca spełniona. Cztery lotniskowce do wojny. Gówniane, ale są. <laughs> Wiecie, co jest śmieszne? Że jak mamy tę dywizję Assault Infantry, wiecie, że one potrzebują specjalnego Assault Infantry Equipment i my go do tej pory nie produkowaliśmy, bo ja nie zwróciłem uwagi. No, Assault Equipment jest potrzebny. Także zacznij produkować. Zacznij produkować ten Assault Equipment. To jest to? Ta, to było to. Jeszcze potrzebujemy ciężkich pelotków. Teraz gdzie są ciężkie pelotki? Tu są ciężkie pelotki. Wrzuć te ciężkie pelotki, tylko sto osiemdziesiąt ich potrzeba, całe szczęście. Zmniejsz produkcję karabinów. Pelotki wrzuć, w ciebie wrzuć. Aha, i to koniec fabryk. No cóż, jest jak jest. Mniej uniformów, a więcej sprzętu, mniej uniformów, nowych dywizji na razie wystawiać nie będziemy. Jest, jak komuś się zniszczy mundur, to musi upolować, zedrzeć z Brytyjczyka. A zdobyczny mundur. Tu traki damy radę, tych koniów to cały czas, całe życie brakuje. Mamy motorynki. Jest więcej motorynek jak koniów we włoskiej armii. No cóż, jest jak jest. Jest jak jest. Więcej arty, więcej tego sprzętu. A, mówiłem? Mówiłem, że Brytyjczyk tu jest szalony, on się będzie dropił? Dropnął się. Dropnął się Adiemu, co prawda bez portów. My to mieliśmy drobny problem tutaj. Jak ktoś chce zobaczyć, jak wygląda ta kampania, polecam kanał znajomy Chomiczana, tam są powtórki streamów. Ale wytentegowaliśmy to. Mamy kwiecień, czyli jeszcze mamy dwa miesiące, żeby dołączyć do wojny. No nie wygląda to za kolorowo. A przynajmniej nasze dywizje przestały robić pajacyki na dywizji. Sprzętu nawet trochę jest. Ile tego sprzętu brakuje? Heavy anti-airy nadrobimy w siedemset trzydzieści dni. Co? A, Niemcy lecą na Danię. Zdobycie Norwegii Niemcami też to nie jest prosta sprawa. Potwierdzam. Garnizon Assault Infantry Equipment. osiemset dni. No cóż, tu jest problem. To jest zdecydowanie problem, zwłaszcza że potrzebujemy nowych Assault Infantry karabinów. Także wrzuć tu kosztem tego. Zdecydowanie. Ty, on tu... Pa, on się dropnął! A u mnie Norwegowie dosłownie na każdej prowincji stali po pięć sześć dywizji, rozumiesz? I to trzeba było tak pocić, a ten się dropnął. Co prawda bez portu, nie, tu ma chyba port. Nie, dobra, to jest ustawione. Bot się botu podłożył, a ja tu normalnie tam, to był najbardziej skomplikowany desant w życiu u mnie w Hojcu, żeby na tego bota tu się dropnąć. Masakra. Ej, podaj, ta modyfikacja jest tak dobra. Nawet Total War nie jest tak, tak ciężki, bo tutaj nie da się być Na bieżąco ze wszystkim. Nie da się wszystkiego na bieżąco wybadać, floty, lotnictwa. Na, na Total Warze da się. Jak ogarniesz i, i wiesz, to, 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 to dasz radę. A tutaj to jest ból, płacz i zgrzytanie zębów. Tyle wam powiem. Tyle wam powiem. Zwłaszcza, że ja nie do końca drzewko ogarnąłem. Aha. A, Bebici, uspokój się, zostaw te Beneluxy! Więcej krajów ściągasz do wojny! Ach, imperialista jeden. Dobra, doktrynka, ale doktrynka morska fajnie leci. Tak, leci doktrynka morska. Mamy lotniskowce, jest fajnie, zaraz zaczniemy własne rafinerie ropy ogarniać. A, więcej prądu, power plant construction, power plant capacity to może nie. E, supply, o, to się przyda. Mobilizacja armii. Co ty mnie pytasz? Jaka mobilizacja armii? No, no daj no tą generalną mobilizację. Fajnie, że możemy to przed wojną zrobić. Um, karabinek nowy. Czuję się bardzo niepewnie. Ja zapomniałem samolotów produkować! Co jest nie tak z tą serią? Czemu ja dopiero teraz sobie zdałem sprawę, że my zapomnieliśmy w ogóle samoloty klikać? Um, poczekaj. No tak, nic nie produkujemy. Um, dobra, zacznij od myśliwców na tego. Nie musimy od razu flotą wypłynąć, tak? Flota poczek- poczeka. E, daj bombowca na lotniskowiec. E, daj fightera nowoczesnego. Mm, daj... To mamy przechwytywania Murtilo, Lucky Cas, ciężki kas. Ciężkiego kaca machniemy. Naval bombery by się też przydały i, i recony, i transportowe. Zacznij od heavy kasa. Tu potrzebujemy trochę was. A zmniejsz ciebie. E, cholipka. Może karabiny na razie nie będą potrzebne, ani support equipment. E, mundury też mamy. Po co więcej mundurów się zdobędzie? Kunie się robią, to się robi. No. Jest jak jest. Pokaż ten, to jest automatycznie podzielone, nie? pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Tak, pięćdziesiąt myśliwców, pięćdziesiąt bomberów. No spoko. <laughs> Proszę Państwa, pierwszego czerwca, pierwszego czerwca, a to znaczy, że będziemy mogli dołączyć do osi. Będziemy mogli dołączyć do osi i dołączyć do wojny. Tylko musi się skończyć biurokracja. I lecimy Join Axis. To się robi siedem dni i to jest wojna. To jest wojna, dostajemy trochę buścików, ale wchodzimy do wojny. Czy my jesteśmy gotowi do wojny? Sprawdźmy nasze siły lotnicze. Siły lotnicze je schowamy. Flota, flota nie wypłynie, bo nie mamy samolotów na lotniskowce i nie mamy paliwa. A samoloty też nie polecą, bo nie mamy paliwa.
Eee, tylko armia jest w miarę przygotowana do tego, żeby gdzieś wystać. Dobrze, że antitanki dałem, bo Brytyjczyk, widzę, lubi dawać dużo czołgów. Będziemy bronić włoskiej Afryki Wschodniej. Nie jesteśmy w stanie obronić naszej Afryki, ani się obronić przed desantami. Ale będziemy też bronić włoskiej Afryki Wschodniej. Jeżeli mamy dostać się do Bąka Kelgijskiego, to będzie zabawna seria. Dobra, o, o, oni zapraszają mnie do frakcji, ale nie chcę dołączyć, bo wtedy jest, chyba stracimy te boosty za modyfikację Vittoria Mulitalia, czyli tam Consumer Goods i Factory Output. Także w siedem dni to sobie zrobimy. Idealnie, bo akurat Niemcy będą się wbijać w, w Hancję. No właśnie, i my po tym zobacząc, widząc te zwycięstwa niemieckie, uznamy, że... Nie! Znaczy fajnie, że dołączyliśmy do osi, ale pani Italo Barbie!
Formazione.
Czekaj, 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 czekaj. Those fools. Panie Italo Balbi, pan... Właśnie my dołączyliśmy do osi. Właśnie będziemy wypowiadać wojnę. I właśnie jesteś dowódcą, marszałkiem naszej armii w Libii.
Formazione.
My nie mamy innych marszałków. To nie jest tak, że czymś się zastąpimy, bo nawet nie mamy czym ciebie zastąpić. Um, w trakcie rutynowego lotu, akurat by się zgadzało, bo stacjonuję pod Tobrukiem, zostało zestrzelone przez przyjazną pelotkę. A mówiłem nie upgrade'ować pelotek. I general Barbie i wszyscy pasażerowie is no more polegli chwalebną śmiercią. Nawet Brytyjczycy, zobaczcie jaki ten pochód im zrobili. <laughs> Brytyjska armia. My go tracimy, my go tracimy. Okej. My go straciliśmy, jak właśnie dołączyliśmy do osi. Ech, no cóż, jest jak jest. Myślę, że to jest dobry moment, żeby zakończyć ten odcinek Znajomy Polsatu w formie. Jutro już nie ma ucieczki, będziemy na wojnie, do której jesteśmy kompletnie nieprzygotowani. To wszystko wina tego malarza. Także mam nadzieję, że odcinek się podobał. Łapę w górę, soczysty komentarz. Widzimy się jutro. Cześć, cześć.